Badania genetyczne zarodków nie mieszczą się w programie rządowym. To oznacza, że jeśli para się na nie decyduje, to musi je opłacić sama, a koszty są bardzo, bardzo duże. Mam przed sobą kartkę, na której mam rozpisane właśnie koszty badań genetycznych zarodków i wygląda to tak. Biopsja zarodków kosztuje 2500 zł. Zbadanie pierwszego zarodka to 2990 zł. Zbadanie każdego kolejnego zarodka to 1490 zł od zarodka. Jak to wygląda w rzeczywistości? Ostatnie 4 zarodki, które przebadaliśmy w wyniku jednej punkcji, kosztowały nas tyle. To dużo, ale warto też zaznaczyć, że większość par nie decyduje się na badania genetyczne zarodków. Co to dla nich oznacza? Zazwyczaj zarodki, które są nieprawidłowe genetycznie, nie zagnieżdżą się, nie przyjmą się, zostaną wydalone na wczesnym bądź późniejszym etapie. Więc zazwyczaj to po prostu oznacza nieudany transfer. I to jest proces naturalny. Większość zarodków nigdy nie stanie się dziećmi w ramach naturalnych starań, ponieważ przestają się rozwijać, nie zagnieżdżają się, są ronione na etapie wcześniejszym i to jest poronienie biochemiczne, czy też później. In vitro nie zmienia tutaj tej rzeczywistości. In vitro jest wspomaganiem medycznym, ale nie jest w stanie kijem zmienić biegu rzeki, ponieważ natura działa tak, że niestety, ale większość zarodków nigdy nie stanie się dziećmi. Z tego też powodu walczymy o każdy zarodek. Z tego też powodu powstaje więcej tych zarodków. Ja w mojej pierwszej i drugiej procedurze miałam 4 zarodki, jeden okazał się nieprawidłowy, drugi się nie rozmroził, a 2 nie przyjęły się. Były w moim organizmie, ale zostały wydalone. I tak to niestety wygląda. To jest trochę tak, jak ja bym przeżyła 4 miesiące starań spontanicznych, no i nie byłabym w ciąży. W ramach każdego miesiąca starań spontanicznych może powstać zarodek. Para nawet o tym nie wie. Różnica w in vitro jest taka, że my o tym wszystkim wiemy. A zatem przeżywamy <laughs> losy każdego zarodka, który się rozwija bądź nie rozwija. I to jest trudne, ale to jest naturalny proces. Tak po prostu to wygląda w naturze. Tak naprawdę in vitro znacznie bardziej niż starania spontaniczne zderzyło mnie właśnie z tą naturą i biologią. Bo w tych staraniach spontanicznych nie mam pojęcia, ile powstało zarodków, czy jakieś się zagnieździły, czy były ciąże biochemiczne. Nie wiem tego, nie sprawdzałam tego. W in vitro ja to wszystko wiem. W in vitro mam dostęp do każdego dnia rozwoju zarodka.